Cześć, z tej strony Kuba Watral, Miedź T V. Witam Was w Strefie Miedzi. Naszym kolejnym gościem jest Marcin Biernat. Cześć Marcin.
Cześć, witam.
Marcin, wywiad nagrywamy po meczu ze Stomilem Olsztyn. Widać <laughs> małe ślady po tym. Chciałem cię na początku zapytać, czy, czy wszystko w porządku z głową.
Wszystko w porządku, jest to, rana jest zabezpieczona, co prawda nie było na szczęście szycia, bo ten uraz okazał się na tyle niegroźny. Można powiedzieć, że takie małe draśnięcie, w związku z czym musi się zagoić, ale nie było gdzieś tam żadnych tutaj ingerencji chirurgicznych.
No właśnie, grasz, że tak powiem, nie odstawiasz nigdy nogi. To chyba nie pierwsze takie, takie starcie i gdzieś tam rozbity łuk.
Rzeczywiście tych urazów, szczególnie łuków brwiowych, było sporo, gdzieś tam złamania nosa się zdarzały, więc ten uraz akurat przy wcześniejszych, to tak można powiedzieć, jak wspomniałem wcześniej, to takie małe draśnięcie.
Mhm. Zaraz jeszcze do tego wrócimy, natomiast chciałem Cię zapytać, no pochodzisz z Krakowa, jesteś, zaczynałeś karierę w Podgórzu, potem przeszedłeś do Cracovii. Chciałem Cię zapytać o takie początki, jak w ogóle wspominasz tamte czasy?
No, było to już tak dawno, że <laughs> ciężko sobie przypomnieć teraz. No ale na pewno, tak jak wspomniałeś, zaczynałem gdzieś w małym klubie krakowskim Podgórzu, później na jednym z turniejów młodzieżowych wypatrzył mnie trener Cracovii i zapytał, czy nie chciałbym dołączyć do jego zespołu i gdzieś tak zaczęła się ta przygoda z Cracovią, gdzie przeszedłem przez wiele tych młodzieżowych szczebli, przez młodą ekstraklasę. Później przez jakiś czas trenowałem z pierwszym zespołem, chociaż nie udało mi się w tym zespole zadebiutować. Więc no na pewno gdzieś tam ten czas wspominam miło. To był okres, gdzie gdzieś tam piłkarsko się wychowałem, ukształtowałem i gdzie rozpoczęła się ta moja przygoda z piłką.
Mhm. A śledzisz poczynania Pasów? Bo za nami akurat derby Krakowa. Chyba więcej się działo akurat poza boiskiem <laughs> niż, niż na boisku, jakieś tam przepychanki różne.
No gdzieś tam mecz, jak to derbowy, dość ostry, sporo kontrowersji i sędziowskich, i pozaboiskowych. Co prawda już te derby nie są takie jak gdzieś tam ileś lat wcześniej, bo w składach obu zespołów jest bardzo duża liczba obcokrajowców. Dawniej te derby były takie typowo polskie, pomiędzy zawodnikami z regionu, w związku z czym ta atmosfera była zupełnie inna. Teraz trochę to wszystko poszło w innym kierunku, ale jednak są to derby. Każda z tych drużyn mocno na te derby się nastawia. Jest to bardzo ważny mecz dla kibiców, więc zawsze jest ciekawa atmosfera.
Mhm.
Nie da się ukryć, masz mocne zacięcie ofensywne. Często się podłączasz do akcji ofensywnych, potrafisz nawet z wodem minąć kilku zawodników i albo to zakończyć dośrodkowaniem, albo, albo co ostatnio pokazywało, wywalczyć rzut karny. Czy to jest tak, że po prostu budzi się w tobie zew napastnika, czy na przykład trener, masz to ustalone z trenerem, żeby się podłączać pod takie akcje?
Nie, gdzieś to są zawsze spontaniczne zagrania. Nie wynika to tylko ze sposobu mojego gry tutaj, bo już wcześniej w Tychach czy w poprzednich klubach zawsze e, kilka razy w sezonie takie akcje e, się zdarzały. Kilka tych rzutów karnych udawało się wywalczyć, w związku z czym cieszę się, że tutaj jest podobnie. E, gdzieś niektórzy trenerzy w tych akcjach mnie stopowali, bo wiadomo, jest to zawsze ryzyko, kiedy środkowy obrońca podłącza się aż tak ofensywnie i w momencie straty piłki wiadomo, że nie ma go na, w miejscu, w którym być powinien, ale gdzieś tutaj nie mam <laughs> żadnego sygnału od trenera, żeby, żeby takich wejść nie robić. Zawsze to stwarza jakąś tam przewagę dla zespołu i cieszę się, że tutaj coś z tego też wynikało. Brakuje mi trochę i, i, i cały czas pracuję nad tym, żeby, żeby wreszcie to przyszło tej pierwszej bramki tutaj w Miedzi, bo e, będąc w Tychach e, tych bramek kilka w sezonie udawało się strzelać. E, do wielu tych sytuacji dochodziłem. Tutaj co prawda jakieś te sytuacje się e, zdarzają, w których można by pokusić się o bramkę, ale nie ma ich aż tak dużo, jak to było e, w poprzednich sezonach. Dlatego gdzieś cały czas mam to z tyłu głowy, cały czas e, pracuję nad tym i mam nadzieję, że te bramki również przyjdą.
Mhm. A masz, nie wiem, jakąś wymarzoną bramkę, jeśli chodzi o sytuację, w jakiej chciałbyś strzelić? Nie wiem, właśnie czy z dystansu, może piękna główka?
To znaczy gdzieś przede wszystkim te bramki zdobywałem po stałych fragmentach, czy to rzutach rożnych, czy to rzutach wolnych. E, I tu bym gdzieś e, tego szukał, bo wiadomo, że na te stałe fragmenty środkowi obrońcy z reguły wchodzą i w ten sposób jest najłatwiej tą bramkę zdobyć.
Mhm. Wspominałeś ostatnio w wywiadzie yy, dla nas, że właśnie te wrzutki yy, po, po stałych fragmentach gry, że troszkę narzekałeś, że nie dochodzą, są przecinane przez przeciwnika, nie, nie tworzymy okazji, no ale pytanie, czy zauważasz ostatnio jakąś poprawę? Pojawił się Dani Pinillos, który no, bardzo mocno te piłki bije. Jak to teraz wygląda?
No rzeczywiście w tych ostatnich meczach uległo to poprawie, bo te bramki ze stałych fragmentów zaczęliśmy zdobywać. Co prawda może nie były to bramki po takich strzałach bezpośrednich, tylko z reguły gdzieś ta piłka była przedłużona i ktoś tą akcję zamykał i w ten sposób zdobywał bramkę. No ale jest ta poprawa, stwarzamy więcej sytuacji i miejmy nadzieję, że z każdym meczem, teraz również przez tą przerwę zimową ten element poprawimy i gdzieś będziemy w tym elemencie groźni.
Mhm. No właśnie, wspomniany Dani wypadł nam na, na kilka meczów, ale wygląda na to, że ta linia obrony troszkę się ustabilizowała. Pojawił się też Wiktor obok ciebie, do bramki wszedł Jędrzej. Zauważasz w ogóle, jak ci się też współpracuje z chłopakami i czy widzisz też poprawę w linii obrony?
No, przyznam szczerze, że gdzieś tam te ostatnie mecze takiej poprawy nie pokazują, bo w ostatnich czterech spotkaniach straciliśmy aż dziesięć bramek, a we wcześniejszych dwunastu bodajże trzynaście, w związku z czym tutaj raczej ta tendencja jest spadkowa niż, niż jest widoczna poprawa w tym elemencie. No ale wskoczyło kilku młodych zawodników i gdzieś te błędy się będą zdarzały. Mamy niską średnią zespołu, w związku z czym każdy z tych zawodników gdzieś potrzebuje też czasu, żeby to wszystko funkcjonowało tak, jak funkcjonować powinno. Zresztą wiadomo, że jak są te zmiany, no to też cały zespół, cała linia obrony potrzebuje czasu, żeby to wszystko, mówiąc przysłowiowo, zaskoczyło, żeby w obronie jednak potrzebne jest duże zaufanie, każdy musi wiedzieć, co jego partner w danej chwili ma w głowie i co może zrobić, w związku z czym tutaj potrzeba na to wszystko czasu, ale mamy teraz okres zimowy, będziemy mieli obozy szkoleniowe, na których na pewno będziemy nad tym elementem pracować.
Mhm. No właśnie, bo trochę szkoda tych takich bramek, gdzie tracimy w, w głupi sposób po prostu, prawda?
No, kilka bramek było właśnie przez błędy indywidualne straconych w prosty sposób, ale też bardzo dużo straciliśmy po stałych fragmentach, gdzie broni cały zespół i to nie zgodzę się z niektórymi opiniami, że gdzieś tam są to błędy obrony, bo jednak w momencie, kiedy zespół kryje strefą i broni całym zespołem przy stałym fragmencie, no to jest to odpowiedzialność zbiorowa całego zespołu i w tym elemencie musimy się poprawić, bo e, obrońcy nie mają wpływu za każdym razem, kiedy na przykład piłka spadnie w sektor, w którym ustawiony jest zawodnik ofensywny i, i z tamtego sektoru padnie bramka, więc my jako cały zespół musimy poprawić tą grę w defensywie przy stałych fragmentach i myślę, że jak to poprawimy, no to tych bramek będziemy tracić zdecydowanie mniej.
Mhm. Marcin, masz bardzo dobre warunki fizyczne, charakter też masz taki, że nogi nigdy nie odstawiasz. Chciałem cię zapytać, czy od zawsze wiedziałeś, że będziesz grać w piłkę, czy myślałeś może o innych dyscyplinach, bo przyznam szczerze, że pasujesz mi mocno do sztuk walki. <laughs>
Gdzieś tam przyznam szczerze, że te sztuki walki też Oglądam, poniekąd się nimi interesuję i gdzieś tam jest to taka dodatkowa zajawka, ale myślę, że jak byłem młodym chłopakiem, no to każdy gdzieś młody chłopak marzy o tym, żeby, żeby grać w piłkę, ogląda te mecze i myślę, że gdzieś tam ten kierunek był od samego początku. Gdzieś myślę, że z czasem jakieś dodatkowe pasje, inne sporty się pojawiają w głowie i, i się człowiek nimi interesuje, ale gdzieś ta piłka zawsze była od samego początku na pierwszym miejscu.
Mhm. No a jeśli chodzi o te sztuki walki, to, to po prostu M M A oglądasz, czy jakąś konkretną dyscyplinę?
Głównie M M A, boks, e, więc gdzieś tam te dwie e, dyscypliny. E, nawet gdzieś tam momentami w, przez głowę przechodziły myśli, żeby gdzieś w tym kierunku zacząć jakieś treningi, no ale wiadomo, z racji tej dyscypliny, w której występuję, nie ma, nie ma takiej możliwości, no bo jest to zbyt niebezpieczne, jest to, są to sporty, które, w których można bardzo łatwo złapać jakiś uraz i po prostu jest to zabronione w kontraktach profesjonalnych zawodników piłki nożnej.
Mhm. To może po zakończeniu kariery. <laughs>
Może, chociaż ja mam nadzieję, że gdzieś tam będę w tą piłkę grał jak najdłużej, póki gdzieś zdrowie mi będzie pozwalało. Staram się dobrze prowadzić poza boiskiem, trzymać dietę i gdzieś cały czas prowadzić ten zdrowy styl życia, więc mam nadzieję, że jak najdłużej będę grał, a wtedy może już być za późno na jakąkolwiek inną dyscyplinę.
Jasne. To a propos tego prowadzenia się, często ciebie też pytają o, właśnie o ćwiczenia, o siłownię, ale ty wspomniałeś, że no troszkę zluzowałeś, jeśli chodzi o przerzucanie żelastwa na rzecz, nie wiem, mobilności i szybkości.
Tak, rzeczywiście gdzieś miałem taki moment w życiu, kiedy na tej siłowni dość dużo pracowałem i niestety negatywnie się to odbijało na mojej formie na boisku, bo jednak to ciało było mniej mobilne, było bardziej spięte, tych mięśni było za dużo, przez co gdzieś organizm potrzebował coraz więcej tlenu i, i ta wydolność była u mnie znacznie niż, na niższym poziomie. W związku z czym gdzieś poszedłem w kierunku takiej, takich ćwiczeń pod wpływem własnego ciężaru ciała, gdzieś więcej mobilności, więcej dynamiki i, i w tym kierunku idę, aczkolwiek tej siłowni nie odstawiam. Po prostu zmieniłem sposób tego treningu siłowego, zmieniłem ćwiczenia.
Mhm. A jak z dietą? Coś masz jakiś rygor narzucony, czy po prostu patrzysz?
To znaczy dawniej ważyłem produkty, Sprawdzałem gramaturę. Teraz gdzieś już na tyle znam swój organizm, siebie, że potrafię nawet bez tej wagi kontrolować, ale przyznam szczerze, że wchodząc do sklepu praktycznie <laughs> zawsze czytam etykietki, e, sprawdzam skład i e, staram się gdzieś, żeby ta waga cały czas była na odpowiednim poziomie, żeby ta tkanka tłuszczowa była bardzo niska.
Mhm. Okej. Mieszkałeś już, bo pochodzisz z Krakowa, ale mieszkałeś już, znaczy przynajmniej grałeś w mniejszych miejscowościach, czy w Chojnicach, czy w Niepołomicach. Legnica, takiej średniej wielkości, wielkości miasto. Jak ci się u nas mieszka?
Myślę, że dobrze mieszkam w fajnej okolicy domków jednorodzinnych, nowych bloków, więc mogę wyjść sobie swobodnie, czy z dzieckiem, czy z psem na spacer. Dookoła są sklepy spożywcze, więc w zasadzie apteki, jest w zasadzie wszystko, co, co potrzebuję do normalnego funkcjonowania, więc niczego mi nie brakuje.
Jasne. No właśnie, grałeś na zapleczu Ekstraklasy, czy to w Tychach, czy w Puszczy. Zazwyczaj czegoś brakowało. Czy upatrujesz w młodym zespole Miedzi szansy na awans?
To znaczy, ja gdzieś tam jestem ambitną osobą i czy jestem w Miedzi, czy byłbym w zespole, którego nazwa jest dużo słabsza, no to i tak gdzieś celem byłby awans do Ekstraklasy, bo uważam, że zawsze trzeba mieć cel jak najwyższy, mierzyć wysoko, a nie gdzieś spoczywać na laurach i być minimalistą. Dlatego jesteśmy w niezłej sytuacji po tych ostatnich meczach i ta strata nasza do czołówki nie jest duża, w związku z czym jak najbardziej trzeba patrzeć w górę, trzeba na pewno sobie przypominać te ostatnie mecze, w których wygrywaliśmy i dążyć, żeby tych zwycięstw było jak najwięcej, żebyśmy na stałe się zadomowili w tej pierwszej szóstce i spokojnie na te baraże się załapali albo nawet powalczyli o awans bezpośredni.
Mhm. Mhm. To chciałem cię jeszcze zapytać, jakbyś tak podsumował ten rok. Wiadomo, no, <laughs> cały rok się odbił na wielu branżach yy, dosyć negatywnie. Jak podsumowujesz piłkarsko?
Patrząc z perspektywy Miedzi Legnica, czy...
Tak. Ale też takiej swojej, prawda? Zmieniłeś klub, nowe otoczenie.
No na pewno ten początek, czy to Miedzi, czy też mój prywatny w klubie był, był słabszy. Zresztą ja to już w jednym z wywiadów mówiłem, że gdzieś raz, że w klubie był całkiem nowy zespół, nowy trener, to wszystko musiało gdzieś się dotrzeć. Dwa, ja też dołączyłem do zespołu praktycznie dwa dni przed pierwszym meczem ligowym, w związku z czym też Po tych dwóch miesiącach przerwy od, od ostatniego meczu z poprzedniego sezonu, no, nie miałem za bardzo okazji, żeby się odpowiednio do tego sezonu przygotować. Wiadomo, że gdzieś tam jakieś takie przygotowywanie się indywidualnie samemu, no to nie jest to samo, co, co praca z zespołem. Dlatego gdzieś tam te pierwsze mecze, no na pewno nie jestem z nich zadowolony i wymagam od siebie więcej. Później gdzieś ta forma została ustabilizowana i myślę, że wyglądało to w miarę solidnie. Aczkolwiek no, tych bramek na pewno musimy tracić mniej i musimy być bardziej odpowiedzialni w niektórych sytuacjach. No i ta końcówka, jeśli chodzi o zespół, była już znacznie lepsza. Te dziesięć punktów w czterech ostatnich meczach spowodowały, że możemy realnie myśleć o, o tym awansie do Ekstraklasy i spokojnie przez tą zimę się przygotowywać. Została nam jeszcze ostatnia kolejka, w której na pewno musimy powalczyć o trzy punkty, żeby gdzieś ten sezon zakończyć zwycięstwem i z takim pozytywnym akcentem.
Mhm. To jeszcze na koniec, jakie plany na Sylwestra? Wracasz w rodzinne strony?
Tak, jeszcze tydzień po ostatnim meczu gdzieś zostajemy z rodziną tutaj w Legnicy, bo córka chodzi jeszcze do żłobka, a później będziemy tak krążyć między Krakowem i Oświęcimiem, bo żona jest z Oświęcimia. Tu u jednej rodziny, tutaj u drugiej, więc takie święta rodzinne. Co do planów na Sylwestra, to ciężko w tej dobie koronawirusa coś, coś planować, bo nie wiadomo, jak to wszystko będzie wyglądało, więc zresztą mamy małe dziecko, więc prawdopodobnie <laughs> tego Sylwestra spędzimy przed telewizorem.
Jasne. No to już udanej atmosfery w rodzinnym gronie. No i wszystkiego dobrego na nowy rok.
Dziękuję wzajemnie i wszystkim kibicom i całej społeczności Miedzi Legnica też życzę spokojnych, wesołych świąt, szampańskiego Sylwestra, o ile on będzie oczywiście możliwy w takim stylu. I wszystkiego dobrego, samych sukcesów dla Miedzi w kolejnym roku.
Dzięki.
Dzięki.